Okej, jesteśmy na szóstym sztosie w Bratysławie. Jest z nami popularny DonKasjo.
Dzień dobry.
I tutaj większość naszych widzów jest ciekawa, jak pan w ogóle trafił do, do pokera, jak to się stało. I jak pan trafił do Bratysławy tutaj.
No, do pokera, to, no jakoś tak się grało w domu czasem tam jak jeszcze, nie wiem, jak jeszcze to wszystko było dozwolone w Polsce, to się grywało z kolegami, a tak y, na poważniej bardziej to od tego roku, no byłem na tym wcześniejszym sztosie, jakoś przez wspólnych, tak, w Rozwadowie, jakoś przez e, wspólnych znajomych tam dotarłem.
W Rozwadowie.
E, spoko, spodobało mi się, dostałem się do drugiego dnia. Wtedy kilka miejsc zabrakło do miejsc płatnych, ale teraz mam nadzieję, że będzie lepiej, bo już jestem z pierwszej, z, z pierwszego dnia się zakwalifikowałem do dnia drugiego, więc czekam na jutro. Mam nadzieję, że karta w końcu będzie szła, bo na razie tworzyłem z niczego, więc jest dobrze.
Jutro potężna pula w main evencie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Więc jest o co, o co walczyć, to życzymy powodzenia w main evencie, ale wszystkich ciekawi na pewno dzisiejszy pojedynek Heads Up z Amadeuszem Ferrarim, który prawdopodobnie wystartuje o dwudziestej. Więc jak pan się do tego pojedynku przyszykowuje, jak się pan na to zapatruje?
No, będę grał po swojemu. Ja wiadomo, jakoś tak yy, jeszcze się aż tak nie przykładam jak ci gracze profesjonalni, tabelkowo i tak dalej. Bardziej trochę umiem, coś tam wiedzy zdobywam na YouTubie, ale nie jakoś tak nie chcę jeszcze, żeby to doświadczenie takie, takie przy stole, na żywo, a nie, że tymi tabelkami, żeby jak komputer moja głowa działało, bo boję się, żebym stracił satysfakcję z gry, nie?
Doświ- na razie doświadczenie chce pan złapać. Tak. Tabelki to bardziej... Tabelki bardziej online, ale chociaż na żywo też są.
To, tak.
Te...
E, więc się dobrze zapatruję. No i co, na pewno zaproponuję Amadeuszowi, żeby coś tam dodatkowo do puli wrzuci, żebyśmy wrzucili swojej gotówki.
Dodatkowy zakład.
No zobaczymy. Na pewno kilka, kilka tysięcy, czy tam dolarów, czy polskich złotych. Nie wiem, jaką on walutę preferuje, zaproponuję.
No. Z rozmowy z Amadeuszem wynika, że ma zaproponować dużą kwotę.
No, no to zagramy. Tym bardziej, że do kilku zwycięstw gramy, to tym bardziej czuję się pewnie, bo wiadomo, e, jak to w życiu, jak to w kartach, głupi ma zawsze szczęście, więc <laughs> może i Amadeusz by miał szczęście raz, ale nie więcej.
No zobaczymy, będziemy pilnie oglądać, kibicować. Co, zostaje nam tylko w tej chwili przed pojedynkiem życzyć powodzenia. Niech wygra lepszy.
No, czyli wiadomo, DonKasjo Król. Piąteczka, mordeczki, do później.